Gastroszef, cennik. Do szybkiej zmiany cen w naszego menu używamy funkcji w programie cennik. Artykuły, cennik. Na oknie pojawiają się nam nazwy naszych artykułów, w których grupach występują oraz w jakich poziomach cenowych mamy nasze artykuły ustawione. Do zmiany ceny należy kliknąć przycisk Modyfikuj. Nasze nowe ceny podstawiają się z cenami starymi i w tym momencie musimy każdą cenę, która jest w kolumnie nowa, zmienić na tą, którą chcemy. Czyli zmieniamy na przykład pizzę hawajską 17 zł, rosół 10 zł i wszystkie inne artykuły, które chcemy zmienić w tym momencie. Dla szybszej zmiany w konkretnej grupie, na przykład zupy, w filtrze wpisujemy część nazwy grupy i mamy wyświetlone tylko artykuły z konkretnej grupy zupa. Możemy również w tym miejscu zmieniać ceny konkretnego artykułu. Każda zmiana ceny powoduje to, że na kolumnie z oznaczeniem gwiazdką pojawia się checkbox, który oznacza, że ten artykuł ma do zmiany ceny dokonaną. Grupy możemy filtrować jeszcze w drugi sposób, czyli klikamy prawym przyciskiem myszy na dowolnej nazwie grupy, ustawiamy panel grupujący i przeciągamy sobie nazwę grupy do tego panelu grupującego. W tym momencie mamy możliwość rozwinięcia konkretnej grupy, dla której byśmy chcieli zmienić ceny. Ponownie zmieniamy ceny artykułów, które chcemy, aby była cena zmieniona. Po zmianie cen możemy grupę z powrotem wrócić. Prawym przyciskiem przywracamy przycisk przywróć domyślny. Potwierdzamy. Nowe ceny wchodzą nam do kolumny stara cena i od tego momentu już obowiązuje nowy cennik.
Na funkcji cennik możemy również ustawić sobie limit sprzedaży. W tym celu należy kliknąć Modyfikuj. Prawym przyciskiem myszy na dowolnej z nazw grup wybieramy wybór kolumn. Wskazujemy limit sprzedaży, przeciągamy sobie go na kolumnę, zamykamy. I w tym momencie możemy ustawić dla każdego artykułu limit sprzedaży, jaki nam jest potrzebny. Na przykład sok pomarańczowy, 9 sztuk zostało do sprzedaży, taki limit sprzedaży będzie ustawiony. Po potwierdzeniu zmiany zostają zapisane. Aby wyczyścić limit sprzedaży z poziomu cennika, wystarczy kliknąć przycisk Modyfikuj i kliknąć Wyczyść limity sprzedaży. I potwierdzamy.